Do zabrania? Parę tirów.
No, tam z 3, 4. No nie,
Z 10. Z 10.
<clears throat> zaraz będę pełny.
To drugim podjedziesz.
No tak, tak. Czaję bazę, czaję bazę. Czaję bazę. Oj. <clears throat>
Pełno.
Czekaj, czekaj, bo ten, tego smash, tego szmagasz, tego szmagasz, tego
Pełno, kurwa, jedź!
<coughs>
No jedź. Dawaj kolejnym.
Dobra, teraz mój. Mój tir.
No.
Tutaj, to ja muszę wziąć. O kurwa. Jedź, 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 spokojnie. Podjedź, podjedź. Dobrze podjechałem?
Dawaj, dawaj. Do boku jeszcze. No dawaj, dawaj, podjedź, podjedź.
Dobra.
Damy radę.
<clears throat> Gites majonez. Trzeba do przodu podjechać.
Chyba trochę. No.
Już jadę, już jadę.
Ja w ogóle nie. Chciałam się zapytać. Nie myśl więcej niż przed sobą o tej obiecałeś. Po prostu powiedz, bo
<clears throat>
chyba niechcący spociłam kwestię. Aha, no spodziewałam się wszystkiego, tylko nie tego. Zaraz duchy, zakręty, tłuszcz.
Pięknie.
To nie przed nią was na to ostrzega? Co ci strzeliło do głowy?
Normalnie pięknie.
Przekona mnie ten Wiem, że to trochę silne,
O, w dupsko, ile tego jest tu.
ale mam wrażenie, że ten, kto mnie woła, jest dobry.
Pany.
No mówiłem.
Trochę ci to
<clears throat> 77. <clears throat>
ale właśnie odpowiadam.
No to jeszcze trochę i będzie pełne. Dobra?
No, tył mi teraz na odbiór, cholera. <clears throat> No i dobra.
No kurwa, spierdalaj. Dawaj, jedź już. Już masz jechać.
No to jadę, jadę, tylko kopię się, kurwa, kopię się.
Jebana górka.
<clears throat> Ledwo podjeżdżamy pod nią. <clears throat>
No.
Tak szczerze, ledwo, ledwo.
Jeszcze kurwa w chuj tego jest.
No, tu jeszcze jedna kupa jest tam.
No.
<clears throat>
No ale jednak, no trochę duże pole, nie? No to chuj.
Tamta, ta.
To co jesteśmy teraz? Pizdę duże.
No, tamta też i ta. Zrobić dwie kupy z tego.
Jeszcze gdzieś... Jeszcze kukurydzę trzeba będzie skosić.
Gdzie?
No u nas.
Przecież my nie mamy kukurydzy.
Mamy na dziesiątce.
Ale bym się wyjebał.
<laughs> Ale wyjebał w coś.
O kurwa. Ale się wyjebałem w ten. <clears throat> Ale zapierdala.
Ty tam jeszcze kurwa w miejscu stoisz, a tu już kurwa przy skupie.
Nie pozwól, by włosy spadły z głowy.
No kurwa, gdzie ty?
Jadę do chuja. <clears throat>
Nie, <clears throat> nie macie.
Nie wcale.
<clears throat>
Bo ja jadę kurwa jakimiś <clears throat> chujami.
Ja cię nie... Ja ciebie nie widzę.
To dobrze, nie widzisz.
A widzę już. O kurwa ciucia.
Oczyszcza i sprawia, by włosy są jedwabiste.
Jechała?
No.
Bez obciążenia.
Kurwa, te tiry nie mają hamulców. Po prostu.
<laughs>
No serio, nie mają.
No nie mają, no ale chuj.
Bo jak jedziesz kurwa z 50, 6, 7, 8 dych, to kurwa jak ty masz mieć ten?
No to jest chuj.
<clears throat> Dobra, już podjeżdżałem pod ten.
Świeży. Bez obciążania. Kochamy
Chujnia, bo tu kurwa mało daje kasy. Ale już to coś mamy już kasy.
No. Jo, jo.
Poszukujesz odpowiedniej stylizacji? Dove Power Cashmere od Schwarzkopf. Włosy miękkie w dotyku, stylizowane i
No kurwa, ja zdążyłem wysypać, już zawróciłem.
Bo na spokojnie.
Ciebie jeszcze nie ma na skupie.
Mi się na spokojnie. Mi się nie śpieszy nigdzie.
Panie, co pan w chuja lecisz? <clears throat>
Nie wysypie się tak. <clears throat> Bo musiał być włączony automatyczny silnik.
Mhm.
kosmetyki do makijażu aż do 50%.
Dobra. Dobra, niech się to wysypuje, panie, pana to pa.
Ciocia Asia bardzo chce
Z.
mama Jesteś szczęśliwy.
O kurwa, teraz dajemy czadu. Przyjadę? Przyjadę, jak zawsze.
Dawaj, dawaj.
O kurwa, po torach.
Według ekspertów nawet 90%
No a po czym kurwa masz przejechać?
Nie o to mi chodziło właśnie.
jest pilną.
O.
Według
Dobra, kurwa, na skróty.
Wigantwa ułatwia dobranie odpowiedniej dawki, pomaga zapobiegać niedoborom witaminy D u całej rodziny. Zapytaj farmaceutę.
O kurwa, podjechał.
Wyłącznego się z lekarzem lub farmaceutą
Żartowałem, kurwa, jedź.
On jest na pusto, to da radę. Na pewno by nie dał rady.
No pizdę.
O kurwa.
O kurwa, jaki rów.
Da rady? Chuj mój nie da rady. Nie da rady.
Mój też.
Nie dał rady jakoś.
Mój nie.
Przez te krzaki jebane.
Łe. Łe, kurwa, przyczepę mój zgubił. <laughs>
Ta?
No. Dał radę ten twój?
No, ja już...
Mój nie. Mój nie da pod tą górę. Ta jest większa od tamtej.
Ja już jechałem.
No kurwa, jeszcze nie chcę jechać, jebany.
Ja już ten. Kurwa, chyba pojebało nam się te.
Dobra, tutaj przejedę.
Ale pięknie prawie weszłem, kurwa, ale chujnia.
Gdzie? A tam. <laughs> Ja elegancko tutaj wchodzę, pa. Pach, kurwa. Pach, już kurwa 83. I jeb w drzewo. <laughs>
Brawo, kurwa. Ja skręcam tę kierownicę jest zjebana, trzeba ją wypierdolić, zmienić ją.
O. <laughs>
Serio, to są kurwa.
A mi dupę zarzuci, dupę zarzuci. Łyk. Oj chuj. O! Stał. <laughs> Jebany jak bokiem wleciał, to aż się przewrócił.
A, teraz będzie akcja, jak ja 8 pak jadę.
Dawaj, dawaj. I pizda, i nagle magiczny skręt. Dawaj, teraz, skręt. <laughs>
Uuu! <laughs> Ole jaja.
Mówiłem, kurwa.